Żona mówi, że mam dwie wady, że jej nie słucham i coś tam jeszcze. Żona wraca do domu i mówi do męża. Cześć kochanie, zgadnij co widziałam w parku. Nie mam pojęcia. Widziałam, jak trójka dzieci przyzywa diabła. No nie dziwię ci się, że właśnie wtedy się tam pojawiłaś. Żono, możesz wreszcie zrobić coś innego na obiad niż gulasz? No zawsze robię coś innego, ale wciąż wychodzi gulasz. Żona wyjechała do sanatorium i zostawiła karteczki z wytycznymi w każdym miejscu. Wieczorem wkładam garnitur, a w kieszonce karteczka. A ty, łajzo, dokąd się wybierasz o tej godzinie? Para zaczyna ze sobą rozmawiać po upojnej nocy. Nagle rozlega się dzwonek do drzwi. To musi być on. Szybko chowaj się pod łóżko. Jestem zbyt gruby, nie zmieszczę się. To leć do szafy. Tam nie ma miejsca, wszędzie są ubrania. Wyjdź na balkon. Przecież tu nie ma balkonu. To musisz się schować. Jak mąż cię znajdzie, to zabije. Przecież to ja jestem twoim mężem. Po co mam się ukrywać? Oj, przepraszam, to z przyzwyczajenia tak. Mąż do żony. Zdejmij no majtki, bo zaraz przyjdzie hydraulik. A co, nie mamy już pieniędzy? Z kaloryfera, kurde, majtki zdejmij. Policja przypadkowo na terenie posesji znalazła 32 laptopy, 7 lodówek, 8 odkurzaczy, 15 kuchenek i wiele, wiele innej elektroniki z magazynów Media Expert. Jak się okazało, mieszkają tam Marian i Barbara. Wraca mąż do domu i widzi w łóżku żonę z kochankiem. A co wy tu robicie? Żona odwraca się do kochanka i mówi spokojnie. No mówiłam ci, że to debil.